Kurde, jak mi tak z tym stołem poszło, nawet nieźle. O, no to trzeba zrobić renowację. Pogoda póki jest. Trzeba zrobić renowację innych stołów i też polakierować to tym jachtowym lakierem i już. Także jedziemy z koksem. Jak malować, to malować. No dobra. Stoliczki sobie schną na słonku. Ja jeszcze na nie lakier walnę, bo mi zostało tego łodziowego lakieru trochę. E, natomiast, jak już tak maluję i jest pogoda, to przypomniało mi się, że muszę odnowić trochę poręcze do tarasu, bo tam wypalone od słońca straszliwie, więc idziemy jeszcze przemalować tam schody. Pamiętacie, te schody robiłem przed zimą jeszcze. No i chwalić Boga, widzę, że jakoś się to uchowało. No ale te poręcze to muszę odnowić. To przecież jest wszystko do zrobienia. O, więc robimy dzisiaj, odnawiamy poręcze. No, poręcze już jako tako. Jeszcze na górze trochę taras się odmaluje. Można przyjeżdżać, zapraszam. No i stoliczki odnowione. Świecą się jak psu jajca. Wyglądają, jakby były mokre. No ale dobrze. Trochę lakierem potraktowaliśmy. Taras też jest odnowiony, więc spoko. Można robić zupełnie coś innego.